Te pole tam, które jest prosto przy nami, tam był miejsce, gdzie ludzi byli, e, którzy byli zamordowani w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Więc wiemy, że komora gazowa, która tam stał, na Czerwonym Domie, tam był zabite około sto tysięcy osób. I tam ludzie byli e, tu kopane, w tym miejscu, ale był kłopot, bo woda ponosił się i potem e, i nie wiedzieli, że to nie był idealne rozwiązanie. Też tak jak e, tyle ludzi miało być zabijane, zabite, nie było miejsca dla wszyscy. Więc Hoess, który był komendantem, jechał do Chełmno nad Ner i tam zobaczył we wrześniu, początek września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, i on tam oglądał, jak tam e, spalone e, ciało. I bo od już pięć miesięcy ludzie tam byli spaleni. I, i, ale on nie był bardzo zachwycony przy tym sposobem i zdecydowali e, trochę później, aby budować te krematoria, które już, już zobaczyliśmy dalej w tym, w tym miejscu tam i dalej. Ale pomimo tego wrócili do te, aby um, ludzi, którzy tam był, oni odebrali ich ciało i spal, spal, spalił, spalił ich w czterdziestym trzecim, czwartym roku i, na, i, i też spalono na stosie w czterdziestym czwartym roku, kiedy był to wielki deportacji z Węgier.